Kraśnickie Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, uczniami Zespołu Szkół nr 2 imienia Mikołaja Reja oraz kraśnickimi szkołami przeprowadziło akcję pomocy dla powodzian z gminy Annopol i Wilków.
W dniu 27 maja podczas uroczystej sesji Rady Miasta oraz 29 maja podczas festynu z okazji dwudziestolecia samorządu członkowie stowarzyszenia zbierali pieniądze do puszek.
No, muszę przyznać, że zbiórka była bardzo owocna. Dwa transporty, trzy w zasadzie już pojechały do powodzian. W tej chwili jeszcze część darów znajduje się w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej i będzie dowieziona po tej właśnie fali powodziowej.
W dniach od 27 maja do 2 czerwca w sklepach spożywczych oraz supermarketach na terenie Kraśnika wolontariusze zbierali dary w postaci żywności, środków czystości i wody. Ponadto mieszkańcy darowali odzież, bieliznę osobistą, koce, pościel, obuwie, rękawice i inne rzeczy, które zostaną przekazane osobom poszkodowanym przez powódź. Transport darów ze sklepów zapewniali bezpłatnie rodzice uczniów z Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Reja oraz osoby prywatne i firmy kraśnickie. Poruszeni tragedią uczniowie postanowili działać i pomóc potrzebującym. Przyjmowali, sortowali i pakowali zebrane dary.
Sztab z moich uczniów utworzył się w sposób bardzo naturalny i trudno mi nawet w tej chwili wyszczególnić nazwiska. Są to uczniowie klas drugich i pierwszych, ale tak jak przed chwilą w rozmowie okazało się, także nasi absolwenci nas bardzo wspomagają. Muszę powiedzieć, że w zasadzie mamy takie cztery płaszczyzny działania. Była grupa 15 chłopców, która ze Strażą Pożarną w Trzydniku pomagała przy wałach i przy porządkowaniu i rozdawaniu żywności w Annopolu. Jest grupa, która tutaj właśnie w szkole segreguje, liczy, porządkuje to, co otrzymujemy. Jest grupa uczniów w tej chwili, którzy zbierają dary na terenie kraśnickich sklepów. I w zasadzie powiem szczerze, że to się wszystko dzieje spontanicznie. Ja bardzo chcę podziękować tym szkołom, które w tej chwili tak włączają się do pomocy. Dużo pomocy otrzymujemy od Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. To dzięki nim ta nasza akcja ma taką oficjalną formułę i jesteśmy wiarygodni.
Do akcji transportowej włączyła się Straż Pożarna oraz Straż Miejska. Pierwszy transport darów dla powodzian został wysłany do gminy Wilków w dniu 1 i 2 czerwca. Dowóz zapewnili nieodpłatnie prywatni przedsiębiorcy.